Znajdujemy się na terenie budowy nowej części kampusu Uniwersytetu w Białymstoku, której generalnym wykonawcą jest firma R S Budownictwo. Powstaje tu budynek nauk humanistycznych składający się z trzech kondygnacji, których łączna powierzchnia użytkowa wyniesie ponad dziewięć tysięcy metrów kwadratowych. Jako firma Rak-Bud zajęliśmy się zaprojektowaniem, produkcją oraz dostarczeniem prefabrykowanych elementów żelbetowych na budowę.
Skomplikowana bryła budynku, nowoczesny design to tylko niektóre z wyzwań podczas realizacji tego obiektu. Pierwszą kwestią do rozwiązania były trybuny, trudne do wykonania w technologii tradycyjnej monolitycznej. Zapadła zatem decyzja o zastosowaniu elementów prefabrykowanych. Dużym wyzwaniem było indywidualne zaprojektowanie każdego elementu, rozwiązanie połączenia trybun oraz zmieszczenie się w maksymalnej wadze tak, aby możliwy był montaż z dźwigu. Z racji na ich niewielką wysokość kluczowe było spełnienie warunków granicznego ugięcia elementów. Ze względu na widoczną dolną część trybun, nie będącą obrabianym elementem wykończeniowo, istotny był wysoki standard wykonania. Tradycyjne metody stanowiłyby problem z szalowaniem na dużej wysokości. Przy montażu prefabrykatów nie było takiego problemu. Z tym zadaniem poradziliśmy sobie wzorowo. Projekt i produkcja na wysokim poziomie oraz doświadczony zespół montażowy sprawiły, że prace przebiegły szybko i sprawnie. Kolejnym elementem były prefabrykowane sprężone płyty stropowe, które pozwoliły na zastosowanie większych niż w tradycyjnych konstrukcjach monolitycznych rozpiętości bez dodatkowego podparcia. Z racji na nasze duże doświadczenie przy produkcji płyt sprężonych, zarówno projekt, jak i produkcja nie stanowiła dla nas dużego wyzwania.
Dzięki zastosowaniu nowoczesnych rozwiązań konstrukcyjnych budynek uczelni zyskał na funkcjonalności, co umożliwi efektywne zagospodarowanie przestrzeni. Cieszymy się, że możemy uczestniczyć w tak istotnej inwestycji dla naszego regionu, która przyczyni się do rozwoju edukacji w Białymstoku i całym województwie podlaskim.